Jaka wielka Fanta! Hej, tu Banshee, kolejne wyzwanie od Fanty jest zaliczone. Jeśli nie widzieliście poprzednich filmików z wyzwaniami, to zapraszam. Możecie sobie wybrać mnie bez głowy lub mnie jako magika. Pewnie większość z Was wie już, o co chodzi w konkursie, ale szybko jeszcze powtórzę zasady. Naprawdę wyzwania są banalnie proste, a do wygrania jest iPhone i inne fajne nagrody, także sama bym chętnie wzięła udział w tym konkursie. Wystarczy, że wykonacie wyzwanie, zrobicie sobie zdjęcie, żeby to potwierdzić. Zdjęcie, na którym jest Fanta, dodacie na Facebooka lub Instagrama. Zapomnijcie dodać hashtagów, bo dzięki nim bierzecie udział w konkursie FANTAPL oraz numer wyzwania, które wykonaliście. Zapraszam Was do zabawy, bo połowa wakacji już minęła, a nadal jest szansa na iPhone'a, także do dzieła! Słyszycie te kaczki? Pewnie... No cicho! To chyba tyle, miłych wakacji i pa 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 pa!